Siemanko pomadowe świry, witam Was w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, zapraszam Was do subskrypcji, będziecie wtedy na bieżąco z filmami. Dzisiaj recenzujemy dwa produkty, a będą to pomady woskowe marki Schmiere, dokładnie Hart i Mittel z nowej edycji Poker Edition. Zapraszam. Marka Schmiere to marka niemiecka, właściwie jest to podmarka, można tak powiedzieć, myślę, firmy Rumble59, która produkuje, z tego co kojarzę, ubrania i gadżety w stylu rockabilly. Schmiere z niemieckiego znaczy smar, smarowidło, <clears throat> czyli podobnie jak Reuzel w języku holenderskim oznacza smalec. Jeśli chodzi o tą markę, ma ona w zwyczaju co jakiś czas wypuszczać na rynek jakby różne wersje swoich pomad. Jeśli chodzi o pomady woskowe, mają tutaj pomadę o lekkim chwycie, średnim chwycie i mocnym chwycie. Dzisiaj te dwie ostatnie testujemy. Jest też wersja o super mocnym chwycie. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, Knubelhart. Powiedzmy, że sobie spolszczyłem. W każdym razie te pomady są co jakiś czas odświeżane w postaci nowych opakowań, nowych zapachów, kolorów. Także tak to wygląda. W tym momencie będziemy przyglądać się wersji Poker Edition. Wersja Poker Edition charakteryzuje się oczywiście tym, że opakowanie i kruki, które są pupilkami firmy Schmiere, które występują na opakowaniach, są stylizowane, że tak powiem, na takich graczy pokerowych. Oczywiście oprócz samego opakowania mamy też nowy zapach. Jeśli chodzi o Harta, czyli tą wersję z wysokim chwytem, jest to zapach drzewny. Jeśli chodzi o pomadę Mittel, czyli tą średnią, o średnim chwycie, jest to zapach lawendowy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Myślę, że dokładnie opiszę Wam to wszystko na blogu, natomiast dzisiaj będziemy przyglądać się pomadzie Schmiere Mittel. Szybko przyjrzymy się opakowaniu. Oczywiście mamy tutaj kruka Jak widzicie, kruk ma tatuaż na ramieniu, piersiówkę w ręce, fajkę w buzi i włosy zaczesane jakby na side parta. Puszka jest bardzo fajna, metalowa oczywiście, bardzo ładnie obrandowana, graficzek jest tutaj mnóstwo. Z tyłu wygląda w ten sposób. Mamy tutaj oczywiście skład pomady. Głównym składnikiem jest tutaj wazelina. Cóż tu jeszcze mamy? Dookoła biegnie sobie taka naklejka, która właściwie posiada, czy zawiera tylko adres strony internetowej. Jedyne co jest według mnie kiepskim rozwiązaniem w tych puszkach, to to, że, znaczy to, że są duże, jest dosyć fajne, natomiast sposób otwierania się tych puszek jest następujący. Chodzi o to, że puszka nie zawiera żadnego gwintu ani nie jest zakręcana, także po prostu nakłada się ją, tą nakrętkę <clears throat> na puszkę, wypychając powietrze. No takie średnie rozwiązanie, powiem szczerze. W każdym razie tutaj w środku mamy jeszcze pod spodem taką fajną ulotkę z naklejką, a sama pomada wygląda w ten sposób. Jest koloru właśnie takiego lawendowego i zapach też ma lawendowy. Zapach skomentuję nieco później, bo tutaj będę się czepiał. W każdym razie tak by pomada wyglądała. Teraz nałożymy sobie ją na włosy. Oprócz ładnego opakowania dostajemy ładny produkt. Tak jak mówiłem, jest to pomada woskowa o lawendowym kolorze. Wybiera się dosyć łatwo. O, widzieliście? Pachnie pięknie, jestem wielkim fanem lawendy, także ten zapach naprawdę mi się podoba. W dłoniach rozsmarowuje się praktycznie bez żadnego problemu. I tak samo w dłoniach rozsmarowuje się bez żadnego problemu. I co? Nakładamy pomadę na włosy. Nie ma tutaj mowy o żadnym szarpaniu czy ciągnięciu włosów. Aplikacja jest bardzo łatwa, przyjemna. Z tego tytułu, że tutaj głównym składnikiem jest właśnie ta wazelina. Ta pomada naprawdę jest fajna, miękka, taka przystępna nawet dla osób początkujących. Nie będzie sprawiała problemu w aplikacji.
Dobra, wziąłem jeden scoop. Myślę, że nie będziemy więcej brać. Nie chciałbym też przetłuścić włosów niepotrzebnie. Pomadę dokładnie wtarłem w całe włosy. I teraz sobie coś uczeszemy. To, co od razu rzuca się w oczy, to bardzo ładny połysk, taki satynowy. Połysk tej pomady nie jest szczególnie wysoki, powiedziałbym. Myślę, że skategoryzowałbym go tutaj jako średni. Włosy również nie wyglądają na jakieś specjalnie tłuste. Wygląda to bardzo ładnie, naturalnie. O! I fryzura praktycznie układa się sama. Włosy nie są sklejone, można je łatwo przeczesać. Zobaczymy, jak będzie z chwytem w ciągu dnia. Taki lekki pompik nam powstał. Dobra, zobaczymy się pod koniec dnia. A oto jak prezentuje się Schmiere Mittel po całym dniu na włosach. Chwyt pomady faktycznie jest średni. Jak widać, delikatnie włosy się rozjechały, natomiast jakby forma fryzury została zachowana. Przy mocniejszych potrząśnięciach głową coś tam się rusza, ale włosy ewidentnie gdzieś tam są trzymane, także tak jak mówię, chwyt średni. Jeśli chodzi o połysk, myślę, że też można by było uznać, że jest on średni. Nie jest to najwyższy połysk, z jakim się spotkałem, także myślę, że tutaj moglibyśmy go właśnie skategoryzować jako średni. Generalnie włosy ładnie błyszczą. Powiedziałbym, że ten połysk jest nawet taki satynowy. Bardzo przyjemny, bardzo mi się podoba. Włosy nie wyglądają na przetłuszczone, wyglądają bardzo naturalnie. Także to na pewno na plus. Jeśli chodzi o zapach, w tym momencie jest już niewyczuwalny. No niestety zapach w tej pomadzie bardzo szybko się ulatnia. W puszce pachnie dosyć intensywnie, natomiast po dłuższej chwili gdzieś tam ten zapach ginie, także w tym momencie, tak jak mówię, jest już niewyczuwalny. Dużym plusem tej pomady jest oczywiście to, że można sobie fryzurę w ciągu dnia swobodnie poprawić, przeczesać. Pomada jest bardzo przyjazna, jak ja to nazywam, także nawet osoby początkujące mogą sobie jej używać, na pewno sobie z nią poradzą.
Włosy możemy przeczesać, tak jak mówię, grzebieniem, ułożyć ponownie i dosłownie w kilka sekund z powrotem mamy fryzurę wyjściową. Włosy są bardzo fajne, miękkie, elastyczne, przyjemne w dotyku i tak jak mówiłem, wyglądają bardzo zdrowo, naturalnie. Naprawdę podoba mi się efekt, jaki otrzymałem z tą pomadą. Natomiast, tak jak wspominałem, szkoda, że ten zapach taki jest nikły, znikomy, ponieważ ja osobiście bardzo lubię zapach lawendy, także gdyby on utrzymywał się na włosach przez cały dzień, to byłaby to naprawdę bardzo dobra, idealna wręcz dla mnie pomada o właśnie takim średnim chwycie i średnim połysku. Na warsztacie Schmiere Hart w wersji Poker Edition. Jeśli chodzi o opakowanie, jest to oczywiście nadal metalowa puszka. Tutaj ten kruk, który jest na opakowaniu, jest trochę bardziej zawadiacki. Ma takiego pompadura, paczkę papierosów gdzieś tu w kieszeni i plaster na dziobie. Pewnie ktoś mu przyłożył. W każdym razie tutaj z tyłu mamy też również skład, tak jak w poprzedniej puszce. Kolor pomady jest, powiedziałbym, taki biały, kremowy. Zapach określony jest przez producenta jako drzewny, ale kurczę, nie czuję tutaj tego drewna, tych drzew. Mi to bardziej kojarzy się z jakimś takim zapachem kwiatowym, nie wiem, jakiś bez, akacja. Słodki, intensywny, ale nie przypomina mi absolutnie drzewa. Wybiera się troszkę trudniej niż Mittel, wersję Mittel. W każdym razie i tak jest to dosyć fajna konsystencja. Muszę przyznać, że właśnie pomady Schmiere mają to do siebie, że praktycznie nie są takie twarde. Bardzo łatwo wybiera się je z opakowania. Bardzo łatwo rozsmarowuje się w rękach. No i aplikacja też jest łatwa, pomimo że jest to pomada mocna, w mocnym wariancie, to jednak ona nadal bardzo łatwo rozsmarowuje się w dłoniach, rozsmarowuje się we włosach i czeszemy. Grzebień przechodzi przez włosy bardzo sprawnie. Raczej nie mam tu mowy o ciągnięciu jakimkolwiek, mimo iż jest to właśnie pomada mocna. Myślę, że uczeszemy sobie może jakiegoś pompadura lekkiego.
Ostatnio mi się udał. Może tym razem też wyjdzie. Myślę, że możemy tak włosy zostawić. Dobra. Pod koniec dnia zdam Wam relację oczywiście z tego, jak pomada się sprawdziła. A w ten sposób prezentuje się Schmiere Hart na włosach, oczywiście po całym dniu. Jeśli chodzi o chwyt tej pomady, to muszę przyznać, że faktycznie jest mocny. Natomiast nie jest to taka moc, powiedzmy, jak przy pomadzie woskowej Reuzel Pink. Domyślam się, że ten najmocniejszy chwyt w szeregach Schmiere ma oczywiście wersja Knuppelhart. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Natomiast ten chwyt był tutaj dobry, byłem z niego zadowolony, czy jestem z niego zadowolony. Natomiast pod koniec dnia gdzieś ten chwyt zaczął trochę ginąć i fryzura zaczęła się rozjeżdżać. Stąd oczywiście mamy te tutaj wyskakujące włosy i tutaj tą klapniętą falę na boku. Natomiast generalnie myślę, że można spokojnie powiedzieć, że chwyt tej pomady jest dosyć silny. Oczywiście fajne jest to, że włosy nadal mają dobrą objętość, a szczególnie tutaj po środku ten pomp dosyć się trzyma. Nie są sklejone, włosy są fajne, miękkie, elastyczne, można oczywiście je przeczesać w ciągu dnia. Tą fryzurę ułożyć od początku. Połysk. Co z połyskiem? Na pewno połysk jest w tej pomadzie mniejszy niż wspomniany wcześniej przeze mnie Reuzel Pink. Myślę, że jest nawet bardzo podobny do tej wersji medium Schmiere. Ja bym go określił jako taki średnio wysoki. Nie jest to najwyższy połysk, z jakim się spotkałem, dlatego myślę, że gdzieś tak po środku bym go uplasował. Jest dosyć przyjemny, taki właśnie satynowy. Włosy nie wyglądają na przetłuszczone, a jednak mają taki zdrowy połysk. Co do zapachu. Zapach w tym momencie już niewyczuwalny. To jest niestety bolączka według mnie obu wersji w tej edycji. Wersja lawendowa naprawdę świetnie pachnie. Ten zapach drzewny jest taki troszkę, myślę, według mnie niedookreślony. Natomiast no szkoda, że one są takie Nikłe te zapachy tak szybko ulatują, bo ja na przykład lubię w ciągu dnia gdzieś tam przy ruchach głową poczuć jednak ten zapach, tą woń, szczególnie jeśli jest ładna. No i myślę, że warto jeszcze dodać, że Schmiere Hart również zmywa się z włosów ciut lepiej niż na przykład właśnie pomadę Reuzel. Także to też jest dosyć duży plus według mnie. Ok, podsumowując nowe pomady od Schmiere, Mittel i Hart. Co mogę o nich powiedzieć? Na pewno mają bardzo fajne opakowanie, puszka jest naprawdę elegancka. Tutaj ten deseń, ta grafika wygląda, jakby to było właśnie takie drewno. Bardzo fajne kruki na opakowaniu, bardzo dużo szczegółów, no naprawdę świetnie to wygląda, podoba mi się. Jedyne, co bym zarzucił, to to, że właśnie tak jak pokazywałem wcześniej, te puszki są takie, że nie mają gwintu żadnego, ani ta zakrętka no nie jest jakoś tak przymocowana mocniej do tej podstawy. To mogliby, że tak powiem, producenci poprawić. Natomiast oczywiście wszystko tutaj ładnie wygląda. W środku mamy ulotkę z naklejką. Bardzo fajne opakowania, świetne naprawdę. Dosyć ciężkawe, fajne leżą w dłoni. Pojemność też jest dosyć spora, bo mamy tutaj 140 ml. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Aha, bazą jest oczywiście wazelina, przez co pomady bardzo łatwo wybiera się z opakowania. Nie trzeba ich specjalnie długo rozgrzewać w dłoniach, bardzo łatwo się nakłada na włosy, jedna i druga. I stylizacja też jest bardzo łatwa, mimo że na przykład Hart jest pomadą o mocnym chwycie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o zapach, zdecydowanie bardziej podoba mi się ta wersja lawendowa. Ta wersja drzewna, jak dla mnie pachnie właśnie jakimś takim bzem czy akacją, nie wiem, raczej jakimś takim czymś kwiecistym raczej niż drewnianym. Zapach lawendowy, jestem zakochany. Jedyny minus to to, że zapach ulatnia się, no nie wiem, po jakiejś godzinie, dwóch, i naprawdę ginie. No już potem w ciągu dnia tego zapachu nie czuć i to jest wielka szkoda, ponieważ w przypadku tutaj Mitelka, tak jak mówiłem wcześniej, no ta pomada naprawdę mi przypasowała i gdyby ten zapach jeszcze, ten lawendowy, mocniej utrzymywał się dłużej na włosach, to byłby to mój chyba woskowy ulubieniec. Jeśli chodzi o aplikację, stylizację, tutaj wszystko jest naprawdę bezproblemowe, łatwe. Obie pomady mogę spokojnie polecić nawet osobom początkującym. Również pomady zmywają się lepiej z włosów niż powiedzmy woskowe ruzele, tak mi się wydaje.
Chwyt faktycznie Mittel ma średni, a Hart faktycznie dosyć mocny, ale nie tak mocny jak Reuzel Pink. Połysk dosyć wysoki przy Harcie, natomiast nie tak wysoki powiedzmy jak, no nie wiem, w Mary's Superior. Jest to taki dosyć stonowany połysk, powiedziałbym, że nawet może nawet bardziej średni. W Mitelku tutaj też ten połysk jest taki dosyć naturalny, może bardziej podchodzący pod średni, taki właśnie satynowy, naturalny, bardzo ładny. Obie pomady oczywiście możecie nabyć w Gentleman Store. Ja zostawię Wam na dole link do obu pomad. Z tych dwóch zdecydowanie bardziej podoba mi się Mittel i ze względu na zapach i tutaj jakby ten efekt na włosach. W każdym razie uważam, że są to bardzo udane pomady. Jedyne, co można by było poprawić, to intensywność zapachu. W każdym razie bardzo Wam polecam. Sprawdźcie je na swoich włosach. Oczywiście zapraszam również do subskrypcji kanału, do obejrzenia innych filmów. Zostawcie koniecznie łapki w górę, koniecznie subskrybujcie kanał, jeśli jesteście nowi u mnie na kanale. Zachęcam również do kliknięcia w dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi materiałami. I co? Ode mnie to wszystko. Widzimy się w następnej recenzji. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.